Hej, dzisiaj zapraszam Was na takie wyzwanie. Od czasu do czasu daję mojej znajomej takie: wybierz mi paletę, którą mam się dzisiaj umalować. Wczoraj to była paleta z Glam Shopu Neon Pastele Matte i sobie zrobiłam taką abstrakcję. I na dzisiaj dostałam Nook Inc. oraz Uh-huh Honey. To jest w pełni żółta, to jest w pełni <laughs> zielona paleta. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Skupimy się tylko na oczach, nic więcej nie będziemy tutaj kombinować, a Wy ocenicie, jak mi poszło w takim wyzwaniu połączeń paletkowych, bo jeszcze nigdy ich nie używałam razem. Zawsze była osobno Uh-huh Honey i zawsze było osobno Nook Inc. To może być ciekawe. Nook Inc. wygląda tak. Nawet nie zdjęłam jeszcze foliki. Znaczy, ja zawsze mam wszystko w folikach, znaczy z foliką, z tym zabezpieczeniami i tu jest Uh-huh Honey i myślę, jak to wszystko połączę. Na sam początek daję bazę z Inglota. Muszę mieć dzisiaj dobry makijaż, bo wychodzę, nie zostaję w domu, więc nie może być abstrakcjo, awangardo i coś tam, co nie. Szczerze to nie mam pomysłu na razie na to, jak to dobrze połączyć. Mam paznokcie pierwszy raz hybrydowe. Kuzynka mi robiła. I tak mi dziwnie. <laughs> Bo już bym je chciała zmienić. A nie po to w niej siedziałam ponad 2 godziny? Znaczy jeszcze rozmawiałyśmy, więc to była inna sprawa, ale... Może spróbujmy najpierw zrobić taką bazę brązową z cienia Buzzkill. Jak Buzz Astral. O, biorę cień Buzzkill i moje ulubione pędzle z Nuki do powiek z Biedronki. One są w zestawie z takim do eyelinera za 10 zł. A jak ostatnio była promocja właśnie chyba na Nuki, to one też były w promocji, było 2 za 1. Więc okej, dobra. Robię tutaj taką bazę jakby kolorystyczną, a może ten tylko zielonego wykorzystam jako stricte eyeliner. Można by było wtedy wykorzystać lekko któryś brokat. Teraz weźmiemy sobie Oh Behave. Jedziemy z tym. <laughs> Trochę się boję.
Ale szczerze, makijaże żółte uwielbiam. Do moich oczu niebieskich uwielbiam makijaż żółty. Zielony, jeszcze tą. Bardzo mi się podobał makijaż, który wykonałam na Insta. To dziwnie brzmi, wykonałam makijaż na Insta. Bardziej bawiłam się paletką, więc dodałam sobie to na Insta i na TikToka. Tak, bo też mam TikToka. I prawie nic tam nie dodaję, tylko oglądam. Bo teraz czy dodać któryś z zieleni? Może zielony tutaj wewnętrznym. Dobra, zrobimy może tak. Tutaj zielony wewnętrznym. Tu jeszcze wezmę odcień Stinger. On jest takim beżu-żółtym, takim ciemniejszym beżem może? Opalonym beżem. I zrobimy to tak, że tutaj damy... Ładnie by jeszcze tutaj wyglądało cut crease, ale ja nie lubię się bawić w cut crease'a. Chyba że to robię na jednym oku. Biorę sobie NYX Glitter Primer. Biorę sobie odcień CEO. To jest glitter, stricte glitter. I na ten sam pędzel, gdzie miałam NYX Glitter Primer, dokładam go sobie w wewnętrznym kąciku. Wezmę sobie teraz odcień Water Landing i mój ulubiony pędzel do kresek z Contigo 09. Będę sobie robiła kreskę wzdłuż. O, ładnie to wygląda. W ogóle, jeśli chodzi o jakieś dźwięki w tym mieszkaniu, to wczoraj normalnie było Jumanji, jak się umyłam. Jumanji, taki dźwięk szedł z rur. A może weźmiemy Made in the Shade. To jest mat z błyskiem, czyli będzie mat. Go rozetrę na dolnej powiece. Dobra, dodałam jeszcze na dół tutaj. Jest, jest. Jak na razie wydaje mi się, że jest ok. I tak wygląda skończony makijaż. Jestem ciekawa, jak Wam się podoba połączenie tych dwóch palet, bo ja jestem Na tak. Wydaje mi się, że mogę tak wyjść do ludzi dzisiaj. Co sądzicie? I to tyle na dziś. Zapraszam Was do komentarzy i na razie. Pa!